Siemaneczko, ja jestem Natalios, a to jest mój pierwszy filmik z dźwiękiem. Nie wiem, jak to wyjdzie, ale mam nadzieję, że będzie fajnie. Zobaczymy. A więc to jest gra Minecraft. Pewnie większość ludzi ją zna. No. A więc to jest mój bałwan Stefan. Tak. On mi tutaj towarzyszy, pilnuje domu, jak gdzieś wychodzę, wow. To jest no, taka moja niby przepalarnia. Tu mam takie podręczne skrzynki, takie węgiel, tu sapyk od razu, czy coś. Takie rzeczy, tu też węgiel i takie potworki. Tu mam skrzynki, takie. No. Tu trzymam wełnę, barwniki. Tu mam farmę, takie wiecie rzeczy. Tu jest jedzonko. No mało może trochę. Redstone, drewno, kamień i takie rzeczy kamienne. O, ważne itemy, jak 146, wow. No i takich różnych rzeczy. Tu też mam znak, znalazłam trochę spawnerów. I narzędzia tak mało, bo mi się chciało robić zapasów. I teraz tak. To jest mój balkon. Balkonu mam widok na... Pochodnia. Mam widok na... no... Jak to się mówi? No to na to wszystko, no. No wiecie, o co chodzi. Tu jest śnieg, tak, bo tu pada śnieg. Wow. Tam pada deszcz i tam pada deszcz. Taki biom jest, że akurat tu pada śnieg, a ja się tu wbudowałam. Tak. Tak, strasznie mi laguje, nie wiem dlaczego. I tak, tu mam zejście. Jak na przykład się coś dzieje, to chcę sobie wyjść z domu, ale na przykład, nie wiem, tu jest armia zombie i nie mogę wskoczyć do wody i sobie gdzieś pójść. Zamiast tego idę sobie tędy. Tak. O. Tu mam wejście, nie? Ze dworu, a tu mam takie bezpieczniejsze przejście. No więc sobie tędy idę. I idę tędy tutaj na farmę. O. Tu otwieram i mam farmę. Marchewka, zboże, trzcina, dynia, melony, ziemniaki, takie różne. No.
Nie. O, nie mogę trafić, ale spoko. Idziemy później dalej. Taki dłuższy korytarz. Idziemy, idziemy, idziemy. Tak. Mam przy sobie lawę, bo kopię taką dużą dziurę, wiecie, takie coś, slajmy czy coś. No. I tu mamy wyjście dla mojej farmy zwierząt. Oj, rozpadało się. I tak. Tu mamy świnki, owieczki, krówki i kurczaczki. Tak. I jeszcze mam u siebie tutaj no, świątynię. I sobie mogę pójść do niej. Oczywiście. Tak. To jest świątynia Wielkiego Pająka. W sumie Wielkiego Szkieleta, który był na pająku, no. Bo jak budowałam świątynię i przyszłam któregoś dnia tutaj, żeby ją dokończyć, to tu było pełno pająków, a tu był szkielet na pająku, czyli to Joker się mówi, no. Więc zbudowałam na cześć tego szkieleta taką czachę. Po prostu jak moi poddani będą przychodzić, to ja będę tu mowę przemawiać tutaj ten. To jeszcze będzie książka to właśnie. Ale jest jeszcze nieskończona, bo tu muszę książkę dołożyć. I jeszcze wodę muszę tu przynieść, żeby te dary rzucać. Ale świątynia jak świątynia musi mieć swoje skrytki. Więc tu bierzemy dźwignię. Idziemy tu. I mamy portal do Netheru. Wow. W Netherze nic jeszcze nie zbudowałam, ale w najbliższym czasie pewnie coś zbuduję. No, więc zamykamy. I teraz tak. Stąd widać mój domek. Tak, fajny. No i to chyba na tyle, czy nie? No jeszcze mogę pokazać, gdzie ja to kopię tak. Teraz zazwyczaj jestem właśnie w tej kopalni, bo ja tam kopię ten duży ten. Się pozbywam lawy i takich rzeczy. Co mogę wam pokazać, gdzie to jest? No jakbyście mieli coś, to pewnie byście je znaleźli, bo to jest trochę tak skryte. Ale pokażę wam. Więc idziemy do mojego domku.
O. Wchodzimy tu. Idziemy tak. Idziemy tu. I mamy, wsiadamy do wagonika. I zjeżdżamy. Tak, to jest tak do przedostatniego klocka przed bedrockiem. Ponieważ nie chciałam, żeby na ziemi był bedrock, tylko jeden klocek przed. No, wiecie, o co chodzi. No ja po prostu sobie tu zjeżdżam. O, tu mam, jak będę chciała coś położyć, to sobie przetopić. Na razie nie mam jeszcze skoczonej tej strony, ale mam skoczoną tą stronę, że tu jest 100 klocków i tą stronę 100 klocków, więc tam będzie 200 klocków, 200 klocków. Czyli tutaj, no, w tą stronę 200 klocków właśnie. Jeszcze będzie chyba w tą albo 50, albo 100, jeszcze nie wiem. To jest długie, tak. Zużyłam już tutaj chyba z 10 kilofów diaksowych, enchantowanych na Unbreaking Efficiency 1. Te dziury to są od lawy, bo ja bardzo dużo lawy tu spotykam, chyba w tych update'ach ostatnich właśnie tak dużo ich jest. I to jest trochę złe, że aż tyle tej lawy jest. Bo mi naprawdę przeszkadza w takim czymś. Na przykład chcę kopać taką dużą dziurę. Tu nie było lawy, tylko tak mi się chciało kopać. Ale tu jest jeszcze gdzieś lawa, gdzie ja kopię. A nie, to chyba w drugą stronę. Aha, dobra, nieważne. Ale tu na przykład było dużo lawy. Jeszcze słyszałam gdzieś. Tak, tu wszystko to była lawa. Ja się jej pozbywałam. No. Tu jeszcze, a tu już była jaskinia. No. Więc uwierzcie mi, tu było bardzo dużo lawy. To jest jeden z tych największych. O. Co się pozbywałam. Ale uwierzcie, tu jest tyle tej lawy, że mi się czasami odechciewa i na następny dzień to przestawiam. No bo to jeszcze dużo czasu, jeszcze dużo tego czasu mi to zajmie, no. A na razie to chyba tyle. Teraz tak, chciałam was jeszcze zapytać, czy chcecie, żebym nagrywała na przykład jak coś robię na tym save'ie moim? Czy po prostu jak coś zrobię i wam prezentuję to. No. Wiecie, to jest mój pierwszy film taki dźwiękiem, nie wiem, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że fajnie.
No. No więc napiszcie mi, jak chcecie, czy coś tu będę robić, czy mam nagrywać, czy nie. Nie wiem czasami, czy dźwięk z gry nie jest za głośno. Mam nadzieję, że nie. No, jesteśmy na miejscu. Więc tak. O. Idę spać, więc komentujcie, subskrybujcie, no, lajkujcie. No i wiecie co. To cześć.